Maniek, złaź. Złaź, powiedziałam. E. Powiedziałam zejdź. Zejść, proszę. Proszę zejść. Maniek, zejdź. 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 Maniek, bo ja się boję, że ty spadniesz. W poniedziałek idziesz z zębem do weterynarza. A nie do ortopedy. Do dentysty idziesz. Maniuś, proszę, zejdź. Maniuś, zostaw tego robaczka. Zostaw robaczka. No. Manieczku. Zejdź, kochanie. No, chodź. Chodź tu. Chodź. Maniek, wykończysz starą matkę. Normalnie. Proszę przestać się kłócić, tylko złaź. Chodź, chodź, kochanie. Chodź, chodź, to ci podsadzę. Chodź, podsadzę cię do robaczka, no. Chodź. Chodź, słoneczko. Manulku.